dwa jeden jeden pięć. Yy, ze mną jest dzisiaj P D B Krzaczor
Siema.
i nagrywamy odcinek z nowego Incensa. Tylko was przesunę tu. Jak widzicie, Daily Adventure Incense. Jest specjalny quest.
Ustawię sobie Magikarpa.
Yy, pierwszy quest był za darmo, że jeden Daily Adventure Incense.
Te insensy będą się pojawiać codziennie.
I to jest teraz ten. No. I jest A Mysterious Incense Part dwa. Bo tamto to było part jeden. Jak widzicie, trzeba użyć jednego Daily Adventure Incense'a.
Aha, i ja już używam.
U-, użyć Daily Adventure Incense'a, żeby uleczyć i złapać dziesięć Pokemonów i przejść jeden kilometr.
I pod, pod... Listek, pod twój... Listek, pod twój dom pójdziemy. Już złapać, nie uleczyć.
No złapać, ale jest też help. Dobra, teraz yy, odpalamy Incensa i będzie... Co dostajemy?
I idziemy pod twój dom.
Co dostajemy? Sprawdźmy. Tak, exp trzy tysiące, jak ktoś komuś nie jest, nie jest szkoda Lucky Eggów, to dostanie sześć.
Użyłem już.
Mi jest szkoda, bo mam nawet mało ich.
Ja nawet nie mam.
Mam mało ich, bo mam chyba z sześć.
O, bigu.
Yy, jest... A Pokémon to nie wiem jaki. Yy, dobra, to trzy.
Jeszcze jak łapiesz Pokemony, masz znaczek, że na nim, że in, z insensem. Aha, uciekł mi.
Dobra, trzy, cztery. Właśnie użyliśmy Daily Adventure Incensa.
Young.
Uuu, Bellsprout. Chwila, bo... Przepraszam, ale mam niekiedy takie lagi. Ej, no jest znaczek, że z Incensa.
Ej, czemu mi poki uciekają? Ej, poki uciekają cały czas.
A ja chyba wiem czemu.
No.
O, mi się złapał.
Mi nie, mi uciekają.
Za pierwszym mi siadł Bellsprout. To nie wiem.
No jest znaczek. A dałeś malinkę?
Nie. Yy, tu, jak widzicie, mamy. Tu sprawdźmy.
Za chwilę muszę odinstalować Pokemony i zainstalować pewnie jeszcze raz.
Mamy to. Dobra. Mamy to? Mamy. Nie da się, jak widzicie, nacisnąć tego Incensa.
Ej, nie no, mi poki nie chce siadać.
Na przykład mam Venusaura Mega.
A chodź pod twój dom.
Dobra.
Widzicie Adventure.
Zaraz chyba zrobię cięcie i będziemy się widzieć, jak zrobię już po prostu te dziesięć Pokemonów, bo to będzie zamulające dla was.
U mnie pewnie też za chwilę po prostu będzie cięcie. Pewnie będę musiał odinstalować i zainstalować Pokemony. Sami widzicie. Łapałem Yangusa i Bigusa.
Na całym zielonym kółeczku. Dosłownie zielonym i mi uciekł. I mi uciekł.
O, mamy... <gasps> Beedrill!
Na dziko?
Nie! Z Adventure! Tylko muszę go jakoś nacisnąć, bo...
Gdzie jest Adventure?
Ale ode mnie, u mnie jest Beedrill Adventure'a.
Poka. Poka.
Kurde, nie mogę na niego nacisnąć! O, widzisz?
Czekaj, daj. A, uciekł ci.
No i, no i mi zwiał, kurde. Musimy odejść od tego Yangusa wrednego. <laughs> Zabrał mi Beedrilla!
Tutaj będzie cięcie, bo będę odinstalowywał i zainstalowywał Pokemony.
Chamstwo.
Także widzę się z wami za sekundach. I siema.
Dobra. Yy, zrobił cięcie krzaczor, więc ja też zaraz zrobię, żebyśmy się, się nie zanudzili, jak będę łapał te poki. Więc dla wa- was to będzie sekunda, dla mnie to będzie z pięć minut. Więc do zaraz.
Ty się nagrywaj.
Ja już włączyłem. Dobra. Siema, dla was była sekunda, dla mnie jest chyba z pięć minut. Nie zrobiłem tego na razie, bo nie wiem czemu. Ale było coś takiego, że po prostu, jakby to wam powiedzieć. No, dostałem Gengara z y, tego yy, incensa, o. Tego mi brakowało słów. I jak nie chodzicie, to wam się nie respią, o. Gra, y, Snubbull. Najwięcej poków się res... Kurczę. Najwięcej się respi na maksymalnym ewolucji poków. Się najwięcej respi takich. Przepraszam za ten huk, bo kosiarka jest. I jednak na P D P Krzaczora ten nie będzie odcinka. O, następny, o, Jigglypuff. Kurczę. Przepraszam, bo naprawdę kosiarka żółkowa tyle huku robi. Yy.
Jigglypuff złapane i fałki takie sa, słabe.
Takie sejfałki.
No.
U mnie niestety nie będzie odcinka, dlatego że mam na razie problemy techniczne z grą.
No.
I po prostu pok- y, wszystkie Pokemony, które próbuję złapać, mi uciekają.
No dobra. My odchodzimy od tej kosiarki, bo trzeba szybko zrobić tego questa, bo jak dzisiaj się nie uda, to co dopiero jutro. O, przejdź jeden kilometr.
Zaliczyłeś?
No. Zrobione, przejdź jeden kilometr mamy.
Ty chodziłeś już dzisiaj?
Szybko. Nie.
A co ustawiałeś na buddy?
Bo to co dopiero weszło.
Ja nie, jeszcze Magikarpa ustawiłem na buddy. Na razie.
Ale sobie wezmę i wsadzę dwójkę.
Zauważyliście, że to yy, odkąd na rajdach był Zapdos albo Moltres, nie pamiętam z którym to było bossem, ale chyba z Zapdosem już, to jakby candy się zbugowały.
Nawet chyba, chwila. To był ostatni. Nie, od Moltresa, bo od Zapdos był pierwszy.
Tak.
No i właśnie jak ja od Moltresa to się zaczęło.
Od Moltresa.
Olotad z Incensa.
Ja po prostu będę y, chodził z listkiem i będę też trochę mówił u niego.
No. Yy, więc tak jakby to, to też pierwszy szybciej od Kusiego zrobiłem ten odcinek. Więc
Gdyby nie problemy techniczne z Pokemonami, też bym zrobił.
o jedna X L ka.
Kusi pewnie gdzieś o szesnastej dopiero nagra.
No. O, następny od razu się zrespił poczek.
A, Geng, Gengars.
Bocian, ej. Nie, Weepinbell, cicho, bo bocian koło nas przechodzi. Patrz, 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 patrz.
No.
Dobra. Nagrajcie, to jest wielkości jego buzi, tego Weepinbella. O i za pierwszym, jak zawsze. Jeszcze pięć poczków trzeba złapać. A i chyba nie zdążę. Mm.
Ja po prostu gram teraz, ale y, nie łapię Pokemonów.
Skitty.
Nie nagrywam, bo nie opłaca się robić odcinka, jak nie łapię Pokemonów. Auto przejeżdża. No.
Dostał medal złoty.
Miałem, miałem zbugowane y, złoto za łapanie latających Pokemonów.
No.
Aha, zapomniałem odebrać sobie questa od Ri. I mam zrób y, trzy podkręcone greaty. Ewoluuj Starawie i stransferuj dziesięć Pokemonów. I dostałem zwykły radar.
Yy, nie, nie,
Czyli tak, transferujemy.
nie zdążę dzisiaj.
Nie, Dialgi nie transferuję. Dialgę chciałem transferować.
Dzisiaj już nie zdążę zrobić tego questa. Może jutro się uda. Ej, ej, ej.
Też nie zdążę.
Bo już u mnie się kończy. Skasuję pierwsze trzy lepsze poki. Trzy szelosy skasowałem. Różowe.
Już incense się skończył.
U mnie jeszcze chwilka jest.
U mnie nie, u mnie już...
Jak złapię Starliego,
U mnie już się skończył. Ostatnio w ogóle na Spotling Hourze we wtorek byłem na wakacjach i złapałem dwa shiny Staryu.
to pierwszy. Trzy. Szybko, szybko. Może zdążę jeszcze jednego, jak się zrespił. Aj, chyba już nie.
U mnie nie miałem w Pokédexie.
Kurde. Aj, aj, aj. Najgorzej. No to chociaż odbierzemy te dwa questy, bo już się mi skończył, a trzy poki mi brakuje. Kurczę. Aj.
Aktualnie sobie z misją chodzimy.
No. Ym. Więc jakby co, to...
U mnie odcinek może zleci jutro.
Dobra. Szkoda, to jutro będzie kontynuacja tego odcinka. Jutro odpalimy następnego in- Adventure Incense'a.
Insensy będziemy codziennie odpalać. Pamiętajcie, insensy się nie stakują.
Te na przykład, bo ten...
Także w jednym dniu musicie użyć. I na następny dzień też.
Kurczę, ale bardzo mi szkoda. Nie nagrałem odcinka z... O, właśnie. Nie nagrałem odcinka z Starly Community Day, bo byłem zajęty. I wam pokażę, ile złapałem shiny. O, N, Y,
W ogóle po Community Dayu na y, Sterliego miałem dwa shiny Sterli, które zrobiłem już na Staraptory.
Shiny, N, Starly. Dobra, ja złapałem cztery y, te, bo ewoluowałem jeszcze chwila, już wam pokazuję. Złapałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć złapałem. Shiny. I większość to była na łodzi.
Yy, ten. Jakby co, to już będziemy zaraz kończyć. To będzie część pierwsza
Jutro w- będzie kolejna część.
nowego Adventure Incensa. To była część pierwsza. Kończymy ten odcinek pięknym akcentem wywalenia się Krzaczora. Ten. O, widzicie? Dostałem powiadomienie. Wtorek dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. siedem Pokemonów złapanych. Jak widzicie, to są wszystkie Pokemony, które złapałem. To są wszystkie poki, które złapałem dzisiaj. Kurczę, yy, na za ten.
Ale zazdroszczę ci tego Gengara. Jeszcze dwadzieścia candy bez tego.
No.
Bez yy, pineappa.
Nie, to było z Pineapple.
Pineappa łapałeś?
No. Dobra, jak widzicie, to było to. Tu jest tak. Mamy to. Jak widzicie, wtorek dwudziesty szósty nagrywamy pierwszy dzień, kiedy wszedł Incense Adventure. I w tym pięknym akcentem skończymy ten przepiękny odcinek z nowego Incensa. Ze, ze mną był P D B Krzaczor
Siemano.
i ja, Listek dwa jeden jeden pięć, więc do następnej części. Nara!